Hejka, ja jestem Nati, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy w Euro Truck Simulator 2, ale uwaga, nie w Polsce, a w Japonii. I dzisiaj będziemy wieźli kłody z Tokushima do Kanazawa. Będziemy płynąć promem 28 godzin, także Tokushima, Kanazawa, lewa strona jazdy, także jedziemy. Mam nową myszkę. Tokushima, Kanazawa, Japonia. Patrzcie, japońskie napisy.
Skręć w lewo.
I czerwone światło. <clears throat> Helikopter ma. O. W tej Japonii jest tak ciasno, że masakra. Ale się przyzwyczaję. I to po lewej stronie. Także... Wow, wow, wow. <laughs> Jedziemy.
Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Ale tam mieliśmy... Nieważne, znajdę nową trasę.
O matko, jeszcze źle skręciłem. No to ładnie. Źle skręciłem. Patrzcie, tutaj sklepy. Ale źle skręciłem, będziecie mieli więcej Japonii. Jedziemy po Tokushimie.
Tokushima, Tokushima, Kanazawa. Wow, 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 wow.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
Ta Japonia jest tak ciasna, że masakra. Wow, i widzicie to było?
Skręć w lewo.
O. Także muszę nawrócić, bo źle skręciłem, ale no cóż. Napiszcie, kto lubi Japonię.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
Rzadko mówię o Japonii, ale teraz będę mówił częściej.
Skręć w lewo.
Także no. Zobaczycie, jak ta Japonia naprawdę wygląda. To jest mod do Euro Trucka oczywiście, także no. I na to sobie trzeba założyć osobny profil, jakby ktoś chciał, także no.
Jedź prosto.
Ta, na czerwonym. I tu są krzywe światła, widzicie? O takie o, krzywe. Ale ta Japonia jest ładna.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Czekajcie, zobaczę. Aha, będziemy płynąć? A. No, jeszcze trochę będziemy jechać Miyoshi, Shikokuhou, Sayo, Imbari. Także jeszcze trochę trasy jest. Ale dzisiaj pewnie całej nie zrobimy. Mam nową myszkę, dlatego tak mi ciężko przesuwać, ale o, będziemy jechać do Kanazawy. No i na razie są tylko tyle miast, co tutaj widzicie, bo jeszcze dopiero to odkrywam. Także to jest moja nowa myszka. No, także no.
Skręć w lewo.
Coś wam jeszcze pokażę. No nie pokażę wam, bo jest zielone. Ale to... Patrzcie, mam kalendarz adwentowy. O. Wow, dobra. Pokazałam wam kalendarz adwentowy. No, także troszeczkę się już u mnie pozmieniało.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Także subskrybujcie kanał i tak musicie... Gdzie?
Skręć w prawo.
Prawo, dobra. Ja tej Japonii jeszcze nie znam, także dlatego się trochę mylę. Musicie tak co najmniej 15 łapek do góry i jutro kolejny odcinek z Euro Trucka, ale musi być 15 łapek do góry, dobra? Patrz, jaki malutki <laughs> samochodzik. No, także 15 łapek do góry i jutro kolejna część z Japonii. O, japońskie napisy. Także 15 łapek do góry i jutro kolejna część z Japonii. Na Japonię to musicie zostawić bardzo dużo łapek, żeby wiedzieć, że wam się ta Japonia podoba. I wtedy jak i po wyświetlenia, także oto będę na to patrzył na Japonii z Euro Trucka. Także jak będzie dużo wyświetleń, dużo łapek, to będzie kolejna Japonia, ale musi być tego wszystkiego dużo, także wyświetlenia się liczą i łapki.
Jedź prosto.
To nami. Także wyświetlenia, łapki się liczą, żeby był jutro Euro Truck Japonia. A nie!
Trzymaj się lewej strony, a następnie zjedź w lewo.
Jutro Michael Jackson.
Zjedź w lewo.
Czekaj, tu, matko. Tu, no. Jutro Michael Jackson, to w środę będzie Japonia, ale musi być dużo łapek do góry i wyświetleń, także macie czas. Także, ale Euro Truck będzie w środę wieczorem. No i macie czas na łapkowanie i na wyświetlowanie, także no. Komentarz, to komentarze tam też mogą być, ale ich nie musi być za dużo. Ważne, żeby było łapek dużo, żebym wiedział, że wam się to podoba i wyświetlenia. Jeszcze 2 minuty w Japonii. Huh. Japonia dopiero zobaczycie w środę, ale przez te dwa filmy będą, 2 dni będą bardzo fajne filmy. Czekajcie, bo przekraczam prędkość. No, także o, będziemy płacić.
Trzymaj się prawej strony.
No, trzymam się. Tej Japonii jest tak ciasno, trzeba na wszystko uważać. O właśnie, o właśnie. Dlatego mówię. Jak się jeszcze nie zna tej Japonii. Czekaj. Dobrze jadę? Dobra. O. Kalendarze adventurowe. O. Od 1 grudnia je zacznę.
No więc jeżeli chcecie w środę tego Euro Trucka z Japonii, to dużo łapek, wyświetleń, a jutro Michael Jackson. No i co, zostawiajcie jak najwięcej łapek pod Euro Truckami, jeśli chcecie. I wyświetlujcie. No i co, i pod dzisiejszym oczywiście zostawcie dużo łapek do góry. Subskrybujcie kanał, łapeczkujcie, Boże, ile ja mówię dzisiaj o łapkach, no komentujcie. Ale no, także do zobaczenia się jutro z Michaela Jacksona, a w środę Euro Truck, kontynuacja dzisiejszego. Także no, będzie dużo filmów z Euro Trucka z Japonii. Ciężarówka Scania, Kłody. Hej! Hej!